Justysia, ile jest metrów tam do tamtego pomostu?
Nie wiem.
Tak z siedemdziesiąt? pięćdziesiąt?
Może?
No. To się spierdział tak głośno i tak śmierdząco, że aż tutaj na plaży śmierdziało. Do tamtego pomostu. I właśnie mnie to irytuje, zobacz, o co tu chodzi, patrz. Dokręciłem wczoraj z całej siły siodełko imbusem, właśnie masz imbusy przy sobie może?
Nie.
I patrzcie, mimo wszystko to lata no. Justysia? A, Grozbelo, dygłaś.
Co to za muzyka?
Która?
To w tle.
A która ci chodzi o to? Tum, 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 tum. Czy o to? Our dreams are fading away and the streets are silent, she's leaving our love.
Reklamki.
A teraz odpowiem na wasze pytania, których mi nie zadawaliście. Jak będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, to wejdźcie na grupę na Facebooku Wypachnieni. A jeśli chcecie współpracować, to napiszcie na maila.
Kurde, nie mogę cię rozczytać.
To ci pomogę. Kiedy zaczęły interesować cię perfumy? Perfumami zacząłem się interesować od drugiej połowy trzeciej klasy gimnazjum. Kiedyś jeszcze, jak byłem mały, to ojciec mi psikał czarnym Adidasem. I nie za bardzo po prostu podchodzi mi ten zapach. No i tak. Ponieważ dwóch moich, jeden nauczyciel, jedna nau- pani, yy, psikały się perfumami i bardzo mocno tak w całej sali pachniało.
Ale ty ględzisz.
I kilka moich koleżanek z klasy. No i po prostu no nie chciałem być gorszy, no i używałem jakiegoś straighta. No nie narzekam na trwałość, ale narzekam tutaj ostatecznie na zapach. Ponieważ straight to są takie perfumy, które co?
Mogę zmoczyć tą kartkę? Mogę zmoczyć kawałek tej kartki.
Oczywiście, że nie. Nie będziesz tu śmierdzić jeziora. Patrzcie, jakie brudasy. Wyrzucają tutaj papierosy, wyrzucają tutaj puszki. Wszystko to do jeziora zaraz wpłynie pewnie. I my się mamy w tym kąpać.
Ale ja wiem, że ty stłukłeś perfumy.
No masz mnie zapytać.
<laughs> Dobra, czy kiedykolwiek stłukłeś perfumy?
Raz się zdarzyło, że jak szedłem do szkoły i psikałem się wtedy wabunem Radka Majdana, no nie?
Czego ty nie stłukłeś w ogóle?
No i jak już tutaj miałem, to ojej, wypadły. I że już byłem trochę, już było trzydzieści cztery po siódmej, a na ósmą miałem przecież lekcję, to już no nie zdążyłem jakby tego posprzątać i musiałem iść i tak to zostało, i tak śmierdziało. Z jednej strony trochę słabo, ponieważ wydałem na te perfumy siedemdziesiąt złotych i jeszcze miałem całkiem sporo i miałem fajny flakonik, a z drugiej strony dobrze, bo i tak śmierdziały.
Ej, a ty takie pytanie.
No.
Czemu ty kupiłeś perfumy, które ci się nie podobały?
Znaczy to nie było tak, że mi się one całkiem nie podobały, to było tak, że jak psikałem na początku yy, i było czuć, o, znaczy to jest taki zapach zbliżony tak w czterdziestu może procentach do Raba, Paco Rabanne One Million.
No patrz, jaka ładna kartka.
Ja osobiście nie, nie lubię tych perfum.
No i tak, no. Na początku były te nuty owoców leśnych, typu na przykład malina i tak dalej. Więc otwarcie mi się podobało, a potem już tak, jak już to znikały, zostawało same to drzewo takie syntetyczne, fuj. I to były perfumy, które trzaskały na osiem metrów. Było je czuć. Ale trwałością i krótko pachniały.
Ej, a jakie perfumy ci się najbardziej podobały z tych, które miałeś oczywiście?
Z tych, których miałem, to mogę polecić Calvin Klein Obsession Night. Znaczy, zapach był moim zdaniem piękny. Niestety jednak parametry pozostawały wiele do życzenia. Yy, I cóż, tak przez piętnaście pierwszych minut zapach był naprawdę bardzo ładny, yy, taki intensywny, czuć go było. Ale później szedł już mocno do skóry i praktycznie po godzinie już prawie go nie było czuć. I więc jakby Calvin Klein Obsession Night popracowali nad yy, właśnie parametrami, to bym używał do dzisiaj. Ale podoba mi się jeszcze Calvin Klein Obsession, który już ma te parametry dobre. Projekcja tak nawet, nawet lekko ponad długość ramion i chyba, chyba na dwanaście godzin utrzymywały, jak, jak w Notino testowałem.
Uuu.
Ponadto fajny był Jaguar Classic Red, który już miał lepsze te parametry, znaczy typu...
Mógłbyś trochę ściszyć głos, bo wszyscy cię słyszą na parę kilometrów na sto procent.
Tam myślę, że tam w Jabłonce mnie słyszą. Ty, tam znowu koszą? Jak tam wczoraj byłem, to tam jeździ sobie pan na traktorku. Tak, jak czerwonego Jaguara Classic Red, tylko niestety był on trochę przesłodzony. Trwałość, co prawda, takie pięć godzin było, ale mimo wszystko lubiłem te perfumy. Czekaj, co jeszcze takiego było godne polecenia? Jopa polecam. Jop bardzo ma dobre parametry. Yy, kilka dni trwałości. Projekcja taka, że dwa psiknięcia i trzynaście metrów yy, pole rażenia. Przy zaledwie dwóch psiknięciach. Nie, nie polecam na lato używać. Yy, Batini, Jacques Batini Selection. To jest zapach, który bardzo długo mi się podobał, jednak jak tak by...
Mm.
I on przypomina tak pod koniec trochę Muglera.
Dobra, naprawdę trochę ciszej mój, proszę.
Trochę Muglera przypominał. Ale mój telefon ma kiepski mikrofon. Yy, Thierry Mugler Amen. O.
To znaczy, że mnie można nie słyszeć, co?
No i... Czekaj. Tyle by było?
Bawię się kartką.
A, Bruno Banani, Man's Best. Yy, Też bardzo dobre parametry. Zapach taki trochę, co prawda, taki dziadkowy był, ale mimo wszystko kilka psiknięć i też dawało czadu na kilka metrów. No.
Ej, jakieś zainteresowanie oprócz perfumy?
Czym się interesuje oprócz perfumami, tak?
Tak.
Bardzo interesuje mnie tematyka rowerowa.
Ale ty brzydko piszesz.
A, jakie kanały perfumy oglądasz?
Aha. No to cóż. Yy, bardzo lubię oglądać pana Bartka na kanale Bartek W. Znaczy na grupie wiadomo jak ma nazwisko, on ma też grupę na Facebooku, do której jestem członkiem i nawet inicjatorem konwersacji. Ponieważ pan Bartek bardzo fajnie się wypowiada. Yy, daleko mi jeszcze co prawda do jego stylu, ale powiem, że on ma zupełnie inny gust. Jak na przykład on robi te odcinki, które perfumy mu się nie podobają, to mi się na przykład z reguły podobają. A jak on coś tak zachwala, to na przykład mi się to w ogóle nie podoba. I jak na przykład były te odcinki o Diorze, to ja bym posegregował tak. Najbardziej podoba mi się Dior E D P, woda perfumowana, potem E D T, a na końcu parfum. No bo ten parfum wersja to była tak na siłę zrobiona. A jak nagrywał odcinek o Bleu de Chanel, to on już tak w ogóle pomieszał, ale powiem tak, no każde P H skóry jest inne i każdy ma inny gust. Gdyby wszystkim facetom się podobała ta sama dziewczyna, to przecież zaraz byłoby... No, ale tak ogólnie to on bardzo ciekawie opowiada, polecam. I jeszcze lubię oglądać panią Sylwię yy, z kanału Sen Stylist. Yy, yy, tylko że ta pani rzadko nagrywa. Takie op- obcięcie, obcięcie.
Co to jest?
Co?
Tamten robal na wodzie.
To jest tak zwany nartnik.
A, Boże, ale on śmiesznie skacze.
Ja tam jeszcze nie lubię. Mm. No, Dolce Gabbana yy, nie lubię tych tych niebieskich, jak tam się nazywały. Dolce Gabbana Light Blue Intense. O, tak się nazywały.
Ale ty tak kaczki biedne odstraszasz.
Czemu?
No bo one tu były przed chwilą przy brzegu.
A z tych, co mi się najbardziej podobają, to ostatnio psiknąłem w Douglasie Cartier Declaration. Ojej, bardzo ładne perfumy. Chyba sobie na studniówkę kupię.
Co? Ło, ty idziesz na studniówkę.
A dlaczego miałbym nie iść?
A czemu? No, e, nie, nic.
A ja idę jeszcze ci pokazać skrót na pomost. Aha! I nie polecam wam używania ciężkich perfum do lasu, ponieważ będzie to przyciągało kleszcze. Ale zauważyłem taką zależność, że jak jestem psiknięty Jaguarem Classic Blue, znaczy są takie perfumy na dzień. Znaczy powiem tak, to one pachną jak mydło, więc za bardzo wam ich nie polecam, ale nie lecą do mnie komary, ponieważ z tego co słyszałem, komary nie lubią anyżu. A głównym składnikiem tego Jaguara właśnie jest anyż gwiazdkowy. Aha, jeszcze Don Quixote leciał. Takie tum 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 tum. Tum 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 tum. Tylko że się przyczepiali za prawa autorskie.
Troszkę to boli.
No i tam jest taki pan. Yy, I tam, bo teraz jak jest podczas tej pandemii, to bez maseczki nie przyjmują. No i tam ktoś szedł o tak, tak zasłonięty. A mimo to go pan wygonił. To teraz zrobimy temu panu takiego pranka, że jak Blowek, pamiętasz? Ze starej, zużytej skarpetki, dziurawej. Tutaj damy filtr od herbaty i tak ze skarpetą pójdziemy. Albo z arbuza. Wyżłobiemy arbuza i tak z arbuzem przyjdziemy.
Teraz
Dobrze, Justysiu, no to co ci się stało w takim razie? Już cię słucham.
padłam po krzywy, bo coś mi się z rowerem stało.
A dlaczego ci się stało coś z rowerem?
Nie wiem, od kilku w sumie tygodni.
Bo na dwa i sześć jechałaś, a ci mówiłem, że się do, do takich przełożeniach nie jeździ.
Nie!
Większe, bo takie dwumetrowe, takie większe ode mnie i też miałem takie bąble. I to, to też strasznie bolało. Posmaruj sobie to czymś. Co się uprawiam.
E, jakiś sport trenujesz?
W tej chwili nie, ponieważ nie mam do czasu. Znaczy, rekreacyjnie wychodzę z kolegami grać czasami w piłkę.
Mm.
I na siłownię chodzę.
Wrzucam dobra.
I trenuję tam wszystkie partie mięśniowe. Ale kiedyś yy, trenowałem karate, jak byłem mały w podstawówce, trzecia klasa. Wywalczyłem żółty pas i zrezygnowałem. Oraz chodziłem na lekcję pływania, ponieważ ja się dosyć późno nauczyłem pływać, a wtedy miałem dziewięć lat tak naprawdę dopiero.
Koszykówkę też trenowałeś.
No to, to zaraz, do tego dojdziemy. No i... Ym, tak, no i na takiej zasadzie to było.
Dla basket?
Takie, a to jest mój makaron turbo, bo w drugiej klasie było, się chodziło podstawówki na basen, no nie tak samo jak w liceum, w pierwszej klasie to było, no nie? I tak zamiast oczywiście pływać, to tak biegałem z tym makaronem, no nie?
Ty, ale my na serio mamy coś, żeby to posmarować, bo to naprawdę boli.
Zaraz poszukam.
Okej.
Jest w ogóle taki lek fajny, yy, zaraz wam pokażę tutaj. Dobra. No i później trenowałem tenisa, bardzo miło wspominam. Yy, ten tenis się chodziło trenować, ale go przenieśli. Później trenowałem koszykówkę. Też dobrze wspominam, strasznie były męczące treningi. I w ogóle jak chodzi o te karate, to...
A biegi? A trenowałbyś biegi, bo w sensie bardzo szybko biegasz, to mógłbyś trenować.
Jakie biegi? Szybko biegam. Nie biegam to jakoś specjalnie szybko. A teraz z tą nogą to już w ogóle... Pamiętasz jak was po galerii? Bo ja zostałem sobie w...
A.
Ty, ty byłaś z koleżanką, no nie, musiałem was pilnować, bo to było w Galerii Północnej, a, a ty jesteś jeszcze zbyt mała.
No.
W galerii Super... Kurczę, nie! To na Młocinach, no. No i ja sobie zostałem w Superfarmie testować oczywiście perfumy, bo miałem nadzieję, że...
A my poszliśmy.
Tak. No ale to dobrze, no ale potem was musiałem ganiać.
<laughs> A my specjalnie uciekaliśmy.
I całkiem dobrze pamięć mi zapadł Calvin Klein Escape. No i ogólnie to miałem nadzieję, że Lalique Encre Noire tam zobaczę i przetestuję, ponieważ bardzo mnie to interesuje. Mi się śniło właśnie, że kupiłem i pachniałem jak piwnica.
Co?
No bo to taki jest zapach niszowy, ale w rozsądnej cenie. A ty też jakie perfumy lubisz?
Ne.
Tego Playboya co masz?
No, może być.
No nie wiesz pewnie jak się nazywa.
Masz rację.
Zresztą ja też tak zapomniałem teraz, tak ci nie powiem. Ale i tak recenzja jego jest na tym kanale. Zrobiłem taki wyścig, że na przykład ty możesz odpłynie na materacu, a my się będziemy ścigać na niego. W sensie, że pływać.
No tak, mądre, mądre, potem się wszyscy potopimy.
Dlaczego? No nie, bo to chodzi o to, bo ja się zastanawiam, kto szybciej pływa, ty czy ja.
Czekaj, jak to się... Jak to nektarynka?
Ej.
Tak?
Brzoskwinie.
Brzoskwinia. Jezu.
Bo ty szybko pływasz?
Marę?
No to musimy kiedyś wyścig zrobić, albo na basenie jak będziemy kiedyś, nie?
Ja już cię kiedyś wyścignęłam.
Na basenie, na basenie. Mhm. Najlepiej.
Dlaczego nie tutaj?
Najlepiej na basenie, dzieciaczki.
Ta woda jest brudna.
No ale dlaczego? No? Ona nie jest brudna, po prostu to jezioro, które widzieliście przed chwilą.
I ja nie ufam tej wodzie. Nie.
Ale ono jest po prostu na mule, dlatego taki ma kolor szary taki.
Konrad, ty sobie lepiej zjedz.
A, a woda sama w sobie nie jest brudna tego jeziora. Tam nad Gimem byłem ostatnio. I tam to jest czysta woda. Taka przezroczysta aż.
Słuchaj, kiedyś to my się pościgamy, okej?
Na warchałach. No dobrze, dobrze.
Ale wygram z tobą.
Ja się z, tam z jego młodszą siostrą ścigałem. Tam co osiem lat i wygrałem.
Patrz, czy przyjadę na jej rowerze, czy dam radę.
Ale niewiele. Dobrze, Aciu, a ty masz sprężyny widziałem yy, w siodełku.
<laughs> Co?
Masz sprężyny w siodełku.
A!
Ale ogólnie to wiesz co? Jakoś tak mimo wszystko rzeczywiście jak po ten korzeń przyjeżdżałem, to czułem.
Człowieku, to rower miejski. Czego ty się spodziewałeś?
No ale przecież na mieście też masz krawężniki i takie inne te.
No i co?
To jest rower do miejskiej dżungli. Justysia!